Co my tutaj mamy? Naklejeczki, ale fajne naklejki. Kurde, jakaś... Musiał sportmaniak to robić. Ja, o, a co to tu jest? Co to jest? Jakiś materiał? Kurczę, chyba metale szlachetne tu ukryli. Żeby nikt nie znalazł. Co to jest pod tymi naklejkami? Stare naklejki? Kurczę, może jakiś wojenny skarb. O, coś się odsłoniło. Coś tutaj pęka. O, co tu? Ja mam pomysł. Weźmiemy sobie takie sprytne urządzenie. O, tu jest. I zobaczymy, co się tutaj kryje. O, jasny gwint. Kurde, ale tutaj skarbów ktoś schował. O, klapa do malucha 5000 warta, że trzeba szpachlować. O, patrzcie. Tyle naklejek. Masakra. Drugą klapę na szrocie kupiłem za 40 zł. A przecież tutaj lakierowanie 250. Ze szpachlowaniem, naprawianiem to ktoś 400 musiał władować całą klapę. Masakra.